Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj zapraszam na pierwsze wrażenie nowej, świeżutkiej, gorącej palety z marki TUNE Cosmetics. Jest to paleta, która myślę, że przypadnie do gustu wielu osobom, bo to jest bardzo neutralna, taka ślubna paleta, przepiękna, jeżeli chodzi o opakowanie, a jeżeli chodzi o wnętrze, równie piękna. No i tak, tu mamy lusterko. Także jeżeli lubicie lusterka, to będziecie zadowolone. Ja nie przepadam, ale na szczęście paletę można pięknie, łatwo i szybko złożyć. I tak oto wyglądają same cienie. I to są przepiękne kolory. Mamy tu wszystko, co jest potrzebne do makijażu dziennego, wieczorowego, ślubnego, takiego na wyjątkowe okazje. Prawie wszystkie cienie są matowe, oprócz tego szampańskiego, pięknego koloru, takiego chłodnego. Myślę, że wielu osobom będą się świeciły oczy na widok tego koloru. No i tutaj mamy jeszcze taki różowy, też błyszczący. Na pierwszy rzut oka nie jest taki efekciarski jak ten szampański, ale myślę, że w makijażach ślubnych zrobi robotę, bo kolor taki różowy, błyszczący jest przepiękny właśnie do ślubniaczków. Także jak widzicie, kompletna paleta cieni. Czy jest tak samo dobra jak poprzednie palety? Bo ja powiem Wam szczerze, mam ogromną słabość do marki TUNE Cosmetics i uważam, że to są cienie najwyższej jakości. To jest polska, bardzo dobra firma, bardzo dobre cienie. Czy tak będzie właśnie z tą paletą? Przekonajmy się, stworzymy dzisiaj makijaż dzienny, może taki lekko ślubny, zobaczymy. Także zapraszam, oglądajcie dalej. Zanim przejdziemy do zabawy paletą, powiem Wam, co już mam zrobione. Tak, pierwsza rzecz to nawilżenie ust i tutaj mam błyszczyk balsam z Lanolips, bardzo fajny, polecam Wam serdecznie. Potem nałożyłam bazę pod makijaż twarzy i to jest baza z Becky Skin Love i to jest baza, która nie tylko delikatnie wyrównuje pory, przygotowuje skórę do makijażu, ale też super nawilża i skóra się czuje taka fajnie odświeżona, także też polecam, ostatnio mój totalny ulubieniec. No i oczywiście Podkreśliłam brwi, bo ja lubię brwi na samym początku podkreślać, aby widzieć, ile mam miejsca do zabawy cieniami. I dzisiaj mam duo z Benefitu. Kredka, którą wyrysowałam brwi, numerek 3, bardzo fajna, dobrze się rozciera, ale też fajnie wypełnia ubytki, także jestem zadowolona. No i mój niezastąpiony, idealny żel do brwi, który jest po prostu najlepszy. I ostatnia rzecz, którą zrobiłam poza nagraniem, to nałożyłam korektor na powieki i potem przypudrowałam całe powieki, żeby fajnie mi się wszystko blendowało. A korektor, który dzisiaj jest moją bazą pod cienie, to NYX Can't Stop Won't Stop w kolorze Alabaster, bardzo jasny, fajny kolor. Tylko taka mała uwaga, jeżeli będziecie nakładać go jako bazę pod cienie, to bardzo szybko rozcierajcie, bo jak nie rozetrzecie, to będzie problem. Ale polecam, naprawdę fajny korektor. No i już teraz przejdziemy do makijażu powiek. Pierwszy cień, po który sięgam, to oczywiście ten najjaśniejszy beżowy kolor i nakładam go pod łukiem brwiowym i w wewnętrznym kąciku, aby rozjaśnić tą okolicę i odświeżyć spojrzenie. Teraz sięgam po ciemniejszy beż, delikatnie wpadający już w odcień brązu i zaznaczę nim załamanie powieki. Kolejny cień, po który sięgam, to taki średni brąz, który już nałożę w zewnętrznym kąciku, delikatnie zahaczając o załamanie powieki, ale będę się skupiać właśnie w zewnętrznym kąciku. Kolejny cień z palety, który użyję, to najciemniejszy brąz i zaznaczę nim sam zewnętrzny kącik, żeby przyciemnić cały makijaż i fajnie podkreślić oko. Zaraz przejdziemy do bardziej błyszczącej strony palety. Jak już mam podkreślony zewnętrzny kącik, to pora na środek powieki ruchomej nałożyć coś błyszczącego. No i na początku myślałam, żeby postawić na klasyk, czyli szampański przepiękny kolor, ale nie. Postawię na róż, bo potem będę chciała, żeby w makijażu się pojawił ten piękny fiolet, którego pewnie się boicie, bo no nie ukrywajmy, w takiej klasycznej, nudowej palecie dodać tak mocny, piękny kolor Tylko jak go wykorzystać? Ja już Wam pokażę przynajmniej jaki ja mam pomysł na fiolet, ale zanim fiolet, to nałożymy błysk, taki lekko różowy. Warto wspomnieć o tym, że to nie jest taki typowy różowy kolor, tylko powiedziałabym, że on jest różowym z bardzo mocną, klasyczną, nudową bazą, także nie bójcie się go, nie będziecie mieli lalki Barbie na powiekach, także myślę, że to jest bardzo trafiony kolor. Ponieważ chcę wydobyć trochę więcej błysku na środku powieki, to użyję glitter primera z NYXa, ale naprawdę odrobineczkę. Wracam do ciemnego cienia i poprawię zewnętrzny kącik, wzmocnię go, bo delikatnie mi się zatracił. Sięgam po najciemniejszy cień z palety, czyli oczywiście po czarny kolor i namaluję nim czarną, fajną kreskę. Tyle, że namaluję ją od środka ruchomej powieki ku zewnętrznemu kącikowi. No i to nie będzie taka ostra, mocna kreska, trochę ją rozsmużę, no i nie będzie długa, wyrazista. Chcę podkreślić zewnętrzny kącik, no i kreska zawsze fajnie wygląda przy makijażach dziennych, ślubnych. Ja jestem fanką kresek, a cieniem zwykle robi się dużo łatwiej, szybciej i przyjemniej, także spróbujcie. Kreski namalowane i jak widzicie nie tylko kreski, bo poza nagraniem zrobiłam makijaż twarzy i teraz szybciutko powiem Wam, co użyłam. Jeżeli chodzi o podkład, to dzisiaj zdecydowałam się na podkład z Pierene. To jest Skin Balance Cover. Bardzo fajny podkład, bardzo mi się podoba w takiej delikatnej ilości. Wiecie, im mniej, tym piękniej i tak też jest z tym produktem. I ja mam kolorek 1, najjaśniejszy. A jeżeli chodzi o puder, a w zasadzie dwa pudry, bo dzisiaj użyłam dwa produkty, aby scalić i wykończyć makijaż twarzy. No i tak, pod oczami nałożyłam Ben Nye w kolorze Fair. No i w zasadzie tylko pod oczami. Delikatnie omiotłam tutaj policzki, tą strefę taką górną, nazwijmy to tak.
A resztę twarzy przypudrowałam pudrem z Benefitu. I to jest puder matujący, ale on tak ładnie matuje, bo to nie jest taki pudrowy, ciężki, papierowy mat, tylko właśnie taki, taki bardzo aksamitny. Na policzkach mam bronzer z Pierre w kolorze Chili Bronze. Przepiękny jest. Mój ulubiony ostatnio. No i róż. Róż, którego nie używałam ho, ho, jeszcze trochę. Odkopałam go tutaj w szufladce, którą mam tutaj przed sobą. I to jest róż z MACa. Bardzo delikatnie różowy w kolorze Rosy Outlook. Przepiękny. No i on się tak prezentuje. I tyle zrobiłam. Teraz pora na podkreślenie dolnej powieki. I tutaj będzie obiecany fioletowy kolor, także zaczynamy. Zaczynam od średniego brązu i nakładam go w zewnętrznym kąciku, tak do połowy dolnej powieki. Teraz sięgam po ciemny brąz i zaznaczę nim sam zewnętrzny kącik. W zasadzie połączę delikatnie z górną powieką, czyli z kreską, i uważam, żeby nie dać za dużo ciemnego koloru, bo ja nie chcę, aby dolna powieka była obciążona i za mocno podkreślona. Precyzyjnym pędzelkiem będę nakładać ten fioletowy, piękny kolor i nałożę go na środek dolnej powieki, łącząc z ciemniejszym brązem, ale nie dojeżdżam do środka, tutaj do wewnętrznego kącika, bo tutaj dam błysk, także uważam z fioletem. Makijaż dolnej powieki mam już zrobiony i wybaczcie, że nie zobaczyliście wszystkiego krok po kroku, ale aparat mi się wyłączył i nie zarejestrowałam tego, ale szybciutko powiem Wam, co zrobiłam. Na środek powieki, i to chyba widzieliście, nałożyłam ten piękny fioletowy kolor. Potem stwierdziłam, że muszę go czymś rozetrzeć, ale nie chciałam stawiać na brąz, no to sięgnęłam po ten piękny, ciemny beż i to będzie super kolor, aby rozcierać różne brązy, róże. Świetny jest, naprawdę genialny. I mam go w zasadzie na całej dolnej linii mojej dolnej powieki, czyli pod fioletem, pod brązem i w wewnętrznym kąciku roztarłam wszystko I fajnie to wygląda. No i na sam koniec stwierdziłam, że muszę rozświetlić trochę wewnętrzny kącik, więc nałożyłam różowy, błyszczący kolor, który mam też na górnej powiece i to wcale nie jest taki różowy kolor, przepiękny, po prostu trochę cieplejszy, szampańsko-beżowy odcień. No cudo. Trochę mógłby bardziej się iskrzyć, ale ja wiem, że nie każdy lubi taki błysk, także okej, jest dobrze. I od razu Wam powiem, że to nie jest iskrzący się produkt na zasadzie turbopigmentów, czyli wiecie, drobinki i po prostu szał ciał, ale tutaj mamy taki błysk idealny do makijażu dziennego, wieczorowego, ślubnego i to jest bardziej błysk idący w perłę niż w drobinki, ale bardzo ładnie się to prezentuje. To nie jest taka perła, wiecie, taka jak sobie wyobrażamy perłę, tylko bardzo taka elegancka. To, żem powiedziała, co wiedziała. Piękna jest, no po prostu piękna. Ostatnia rzecz, jaką muszę zrobić przed stwierdzeniem, że makijaż jest gotowy, to pomalować usta. I stwierdziłam, że skoro makijaż oka jest dość delikatny, neutralny, to szminka będzie mocniejsza. Dlatego postawię na starą, dobrą i sprawdzoną kredkę z Golden Rose i to jest Matte Lipstick Crayon. To jest boska szminka i żałuję, że już tak mało się mówi o tych kredkach z Golden Rose. Kiedyś był taki szał, a teraz no, inne produkty wchodzą, z których się cieszymy, ale warto sobie przypomnieć. I ja mam tutaj kolorek 16. To jest taki mocny, intensywny róż, delikatnie wpadający w czerwień. Myślę, że kamera niestety będzie odbierała ten kolor bardziej jak czerwony, ale uwierzcie mi, tu jest bardzo dużo różu. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o makijaż krok po kroku. A teraz pora na podsumowanie i moją opinię na temat nowej palety z Tune Cosmetics. No powiem Wam, nie zawiodłam się. Naprawdę paleta godna polecenia. Przepięknie się blendują cienie. Kolory są boskie, nieoczywiste. Myślę, że każdy, kto wykonuje sobie makijaż co rano, czy wykonuje makijaże na specjalne okazje, powinien mieć tą paletkę. I ja to mówię z ręką na sercu, Bardzo ciężko znaleźć taką jakość cieni, takie piękne blendowanie i to, jak się prezentują cienie na powiekach. Wow! Koniecznie dajcie mi znać, jak Wam się podoba makijaż i kolorystyka samej palety. Ja chyba nie zmieniłabym nic, absolutnie. Mam tu wszystko, co dusza zapragnie i paleta zostaje na toaletce, bo wiem, że będę codziennie sięgać i robić piękne makijaże, dzienne i niecodzienne. I tak oto kończę dzisiejszy filmik. Czekam na Wasze komentarze. Kciuki do góry, jeżeli filmik Wam się podobał. My się widzimy już niedługo, także ściskam Was bardzo ciepło. Trzymajcie się. Buziaki. Pa, pa.